Zakazany rozdział w Hebrajskiej Biblii. Co zostało przed nami ukryte? Jest rozdział w tej księdze, który czytano w synagogach jako część Haftary, ale potem rabini zdecydowali się wyłączyć go z Haftary. Dziś uważany jest on za rozdział zakazany. Czy kiedykolwiek o nim słyszałeś? Nie, nie słyszałem. Czy chce pani zobaczyć, co kryje się w tym rozdziale? Masz go przy sobie? Mam go tu, w Tanachu. Chciałbym dowiedzieć się jak najwięcej. Dlatego właśnie rozpoczęliśmy ten program, ponieważ większość Żydów nigdy nie czytała tego rozdziału, bo nie czyta się go więcej w synagogach. Rozdział 53 Księgi Izajasza jest bardzo ważnym proroctwem o Mesjaszu. 1700 lat po tym, jak Izajasz go spisał, niemal wszyscy rabini i uczeni wierzyli, że ten rozdział mówi o Mesjaszu. W Talmudzie, w Sanhedrynie 98, Jalkut Shimoni, Zohar, Rambam i inni wierzyli w to, że ten rozdział mówi o Mesjaszu. A teraz najlepsza część. Przeczytamy kilka wersetów tego rozdziału, a potem zobaczymy, co on nam mówi. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, doświadczony w cierpieniu jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na Niego. Tutaj mowa jest o Mesjaszu. To naprawdę mocne słowa. Będzie człowiekiem, który wzgardzony był i opuszczony przez społeczeństwo. Nasi ludzie byli przekonani, że był złym człowiekiem. Nie wiem dlaczego. Nie zaakceptowali go. Został odrzucony. Nie przypuszczaliśmy, że On był Mesjaszem. Lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my nie maliśmy, że jest zraniony, przez Boga zbity i umęczony. Wziął na siebie całe cierpienie, cały ból i wszystkie nasze choroby, i pomimo to oni go odrzucili. Uczynił nam dobro, a my odpłaciliśmy mu złem. Cierpiał przez nas, praktycznie przez nasze winy on cierpiał. Oddał siebie za nas, cierpiał za nas, wziął na siebie nasze choroby i nasz grzech. Z więzienia i sądu zabrano go, a któż o jego losie pomyślał. Wyrwano go bowiem z krainy żyjących, za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony. Grup mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był na równi z bogaczem, chociaż nikomu nie wyrządził krzywdy i w jego ustach kłamstwo nie postało. W wersecie dwunastym czytamy ofiarował na śmierć swoją duszę. Jaki był koniec jego cierpienia? Umarł. Umarł. Umrze z bogaczami. Super, też tak chce. Zasadniczo oskarżyli go o rzeczy, których nie popełnił. I został za nie ukarany. Ciekawe. Umarł, ale nie była to godna śmierć. Przede wszystkim, czy słyszałeś, że Mesjaszowi przytrafią się te wszystkie rzeczy? Nie. Nie, а не, слышала не, не слышала вот его. Ten opis Mesjasza jest nie tylko w tych wersetach, ale także w księdze Zachariasza, Daniela i innych. I starożytni rabini rozumieli, że Mesjasz musi cierpieć. Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze. Ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Wszyscy, jak owce, zbłądziliśmy. Każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan Jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Rozumiem, według tych wersetów, On weźmie nasze choroby i grzech i nas uleczy. W zasadzie to On zostanie ukarany. Weźmie na siebie wszystkie. Okej. Okay. Bierze wszystkie nasze winy, nasze cierpienia, wszystko przez co przeszliśmy. Wziął wszystko na siebie. Ta okrutna kara za wszystkie nasze grzechy, całe zło, jakie popełniliśmy, spadła na jednego człowieka. Każdy z nas musi zadać sobie pytanie: czy w moim życiu jest grzech? Czy kiedykolwiek coś ukradłeś, nawet coś małego, lub pobrałeś z internetu coś, co do ciebie nie należy? A kto tego nie zrobił? Czy kiedykolwiek skłamałeś? Tak, oczywiście każdy kłamie. Ja również to robiłem. Nie jestem niewinny. Czy kiedykolwiek pożądałeś? Tak. Zdecydowanie jestem wielkim grzesznikiem. Zgodnie z Tanachem, wszystkie nasze złe myśli i postawy, takie jak egoizm, duma i inne rzeczy, uważane są za grzech. Na przykład, jeśli mielibyśmy pokazać wszystkie Twoje myśli na ekranie, a wszyscy, którzy Cię znają, mieliby je zobaczyć, to czy zobaczyliby tylko dobre myśli, czy także złe? I te, i te. Po pierwsze, oczywiście, zobaczylibyśmy także złe myśli. Każdy, nawet najbardziej prawy człowiek, ma złe myśli w głowie. Istnieją pewne myśli, które wypowiedziałam. Gdyby oni zniknęli, byłoby dobrze. Bóg jest absolutnie święty i czysty. On nie może przebywać w obecności grzechu. Więc nasz grzech oddziela nas od niego. I koniec końców, zasługujemy na karę. Ezechiela 18:4 mówi, że kara na jaką zasługujemy to śmierć, to oznacza wieczne oddzielenie od Boga. Nie chcę tego. Dlatego, czy wiesz, że potrzebujesz przebaczenia i przebłagania za grzechy? Tak, na pewno. Ja również. Właściwie nie ma nikogo, kto go nie potrzebuje, ale jest też dobra wiadomość, ponieważ Bóg jest nie tylko sędzią, jest także Ojcem, który nas kocha. Dlatego dał nam w torze system ofiarniczy. Ofiara brała na siebie grzechy ludzi. Jest napisane, że składanie ofiar się skończy, a zamiast tego Bóg wyśle człowieka zwanego Mesjaszem który weźmie na siebie wszystkie grzechy. Dokładnie, o tym właśnie przeczytaliśmy. W Tanachu, Bóg dał nam konkretny opis Mesjasza, byśmy mogli go rozpoznać, byśmy go nie przegapili. Oczywiście ważne jest, byśmy wiedzieli, kim będzie ta osoba bo bez niej nie ma ofiary i przebaczenia. To On weźmie nasze grzechy. Księga Daniela w rozdziale 9 mówi, że Mesjasz musiał przyjść przed zburzeniem drugiej świątyni. To miało miejsce w 70 roku naszej ery. Mesjasz musiał przyjść wcześniej, zgodnie z Tanachem. Rozdział 5 Księgi Michała mówi, że Mesjasz narodzi się w Betlejem. Także rozdział 53 księgi Izajasza, który właśnie czytaliśmy, mówi, że nasz naród odrzuci go na początku i że on będzie cierpiał i umrze. W następnych wersetach napisane jest, że po tym jak umrze, zmartwychwstanie. Napisane jest też, że wielu pogan go przejmie i pozna Boga Izraela z jego powodu. Więc na podstawie tych opisów Stanachu, powiedz, czy jest ktoś w historii, kto pasuje do tych opisów. Nie wiem. Nie, nie znam nikogo takiego. A ty? Czy jest ktoś, kto wypełnił proroctwo? Nic nie przychodzi mi do głowy. Może teraz powiesz mi o nim, a ja powiem, ach no tak, ale teraz nikt nie przychodzi mi do głowy. Jezus, posłuchaj, nie wierzę w te rzeczy, ale w oparciu o te opisy i wszystko co słyszałem, to tak, Jezus tu pasuje. Chociaż był wielkim człowiekiem, był uważany za niegodnego i choć czynił dobro, oni przedstawiali go jako złego człowieka. Wierzę, że Jezus, który przyszedł przed zburzeniem drugiej świątyni, wypełnił te wszystkie proroctwa. Urodził się przed 70 rokiem naszej ery. Urodził się w Betlejem. Nasz naród odrzucił go, a on cierpiał i umarł i zmartwychwstał. 500 Żydów widziało go żywego po tym jak umarł i pisali o tym. I oczywiście wielu pogan go przyjęło. Miliardy pogan. Mesjasz powiedział: "Wezmę na siebie wszystkie cierpienia i kary, na które zasługujesz. Wezmę to na siebie." Ale byśmy mogli otrzymać ten dar, trzeba zrobić to, co robili wtedy: wyznać swoje grzechy, nawrócić się z nich, przyrzec, że więcej ich nie popełnisz, uwierzyć w Mesjasza i przekazać na niego swoje grzechy. Tylko wtedy, gdy uwierzymy w Mesjasza i przyjmiemy go do naszego życia, on weźmie na siebie nasze grzechy. Chyba nigdy nie słyszałem tego, co mówisz. Zawsze, kiedy rozmowa schodzi na Jezusa, pojawia się taka blokada. Ludzie nie chcą nawet o nim myśleć. Nie chcą otworzyć swoich umysłów. Nie chcą o tym choć trochę pomyśleć. Ludzie patrzą na niego tak, jak mówi ten werset: odrzucili go. Czyżbyśmy przygapili przyjście Mesjasza? Ponad pół miliona Żydów poznało naszego Mesjasza. On radykalnie zmienił nasze życie.